O współczesnych wyzwaniach stosunków polsko-ukraińskich w sferze bezpieczeństwa, gospodarki, kultury oraz współpracy transgranicznej dyskutowali uczestnicy 12. Polsko-Ukraińskiego Spotkania w Jaremczu. Doroczne wydarzenie zgromadziło naukowców, przedstawicieli ministerstw, instytucji państwowych, władz lokalnych, dyplomatów, działaczy organizacji polskich na Ukrainie, ekspertów z Polski i Ukrainy.
Te spotkania zawsze mają hasło: przyszłość, teraźniejszość i przeszłość. I zwróćcie uwagę, że zaczynamy od przeszłości, dlatego że wszystko, co się działo w przeszłości i dzisiaj, najważniejsze wnioski dla nas w przeszłości. I te spotkania jeszcze raz zaświadczą o tym, że różnica zdań zawsze skierowana jest na jedno: uniknąć błędów, wypracować taki model, który pozwoli nam szybko razem zrealizować te cele, które przyjęte przez naszymi narodami i państwami.
List gratulacyjny do uczestników spotkania wystosowała Iryna Wereszczuk, przedstawiciel Gabinetu Ministrów Ukrainy w Parlamencie Ukraińskim, który odczytał rektor Ihor Cependa. Przedstawicielka nowych władz Ukrainy życzyła, ażeby dyskusje w Jaremczu przyniosły cenne diagnozy i postulaty do praktycznego wdrożenia. Z udziałem członków Polsko-Ukraińskiego Forum Partnerstwa dyskutowano na temat nowej sytuacji w stosunkach polsko-ukraińskich.
Nas interesuje przede wszystkim, co nowy rząd i nowy prezydent planuje zrobić w stosunkach polsko-ukraińskich. Na ile nowy prezydent będzie chciał dążyć do załagodzenia sporów między Ukrainą a Polską. Wszyscy uczestnicy właściwie zwracali uwagę na nie najlepszy stan stosunków politycznych ukraińsko-polskich, ale również było bardzo wiele głosów mówiących o tym, że jeśli idzie na przykład o współpracę samorządową, naukową, że to wygląda dobrze.
Osobno została omówiona rola mediów i współpracy kulturalnej. Kolejny panel był poświęcony Polsce i Ukrainie w kontekście wyzwań sytuacji międzynarodowej.
W praktyce rozmawialiśmy przede wszystkim o sytuacji na Ukrainie, o tym, co to oznacza dla stosunków polsko-ukraińskich. Zwycięstwo Sługi Narodu, zwycięstwo Wołodymyra Zełenskiego. Wspominaliśmy także o wyborach w Polsce, które już wkrótce się odbędą. Ta dyskusja była bardzo żywa. Brali w niej udział nie tylko paneliści, ale naprawdę były liczne głosy z publiczności.
Na jedno Ukraina może liczyć, to znaczy na wsparcie Polski na arenie międzynarodowej w ważnych dla Ukrainy kwestiach. I tutaj niezależnie, czy ministrem spraw zagranicznych był Radosław Sikorski, czy był to pan Witold Waszczykowski, czy w tej chwili pan Jacek Czaputowicz, to tutaj linia polskiego rządu się nie zmieniła. Natomiast nie bądźmy minimalistami. Nam chodzi o zaktywizowanie relacji dwustronnych, bo nie ma co oszukiwać, że ostatnie kilka lat to była dekoniunktura w tych relacjach.
Nowy rząd na Ukrainie na pewno to jest jakaś szansa dla zagranicznych inwestorów i tak też jest postrzegany. Jeżeli popatrzymy na to, jak zagraniczni inwestorzy reagują na nowy rząd, to reagują z optymizmem.
Dlatego, że nowy rząd nie będzie skrępowany żadnymi politycznymi zobowiązaniami, czy to wobec ewentualnego partnera z koalicji, czy ewentualnie jakimiś starymi porozumieniami politycznymi. Mam tutaj na myśli stare elity polityczne, które raczej zajmowały się zarabianiem pieniędzy niż zmianami w państwie, więc tutaj na pewno jest optymizm, no ale to póki co są zapowiedzi, te sygnały, które płyną od nowego rządu, a jeżeli mówimy już o takich realnych krokach, to one są troszkę mieszane.
Uważam, że bardzo dużo zależy od tego, jak pójdzie trzy rzeczy. Pierwsze, deoligarchizacja, demonopolizacja i wszystko, co się dzieje w dziedzinie reformy sądowej, mundurowców i tego, co zna każdy, kto pracuje w Ukrainie. Dlatego jeżeli w tym będzie postęp, będzie wsparcie małego i średniego biznesu, będzie otwarcie Ukrainy na równość, rule of law, tak, przez wszystkich przed prawem, tak, to patrzę na nasze perspektywy bardzo pozytywnie. No i oczywiście najstarsza maść w tej grze to jest wojna z Rosją i tu bardzo zależy od tego, jak skonsolidowana z mego punktu widzenia będzie pozycja Zachodu i Ukrainy w przeciwdziałaniu rosyjskiej agresji.
Та війна, яку розв'язала Росія не тільки проти України, велика загроза, яка, можливо, не відчувається так сильно в Західній Європі, але наші польські колеги це відчувають, тому що вони знаходяться фактично на східному фланзі НАТО, на зіткненні інтересів Росії і Заходу.
Wojna, którą rozpętała Rosja, jest nie tylko przeciwko Ukrainie, ale przeciwko całemu Zachodowi i jest to wojna w formacie hybrydowym. Jest to olbrzymie zagrożenie, ale prawdopodobnie nie tak silnie odczuwane w Europie Zachodniej. Ale nasi polscy koledzy o tym wiedzą, bo znajdują się na wschodniej rubieży NATO, na styku interesów Wschodu i Zachodu. Dlatego naturalnie nam współczują, rozumieją nas i wspierają.
Тому, безумовно, вони нам співчувають, вони розуміють і вони нам допомагають.
Chcąc odnosić sukcesy w zakresie polityki zagranicznej, Ukrainie pozostaje jako bardzo atrakcyjny moim zdaniem kierunek transatlantycki, natowski, we współpracy z Polską, która w tej chwili jest głównym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych w Europie Środkowej. Ukraina, nie mając szansy na bycie formalnym członkiem Trójmorza, może uczestniczyć we flagowych projektach, czy to gazowych, czy transportowo-infrastrukturalnych i także w tym wymiarze przesuwać się na zachód.
Odbyło się też posiedzenie Klubu Galicyjskiego, który działa jako stałe forum dialogu polsko-ukraińskiego. Po dyskusjach zaprezentowano szereg nowych książek naukowców z Polski i Ukrainy. W godzinach wieczornych występowały lwowski polsko-ukraiński kabaret artystyczny Czwarta Rano oraz grupy koncertowe Uniwersytetu Przykarpackiego. W ostatnim dniu uczestnicy jaremczańskich spotkań dokonali wejścia na szczyt góry Popiwan, gdzie jest odbudowywane dawne obserwatorium astronomiczne, oraz odbyli wycieczkę do Kosowa, gdzie zwiedzili lecznicę doktora Apolinarego Tarnawskiego i odwiedzili słynny bazar huculski.
Była to bardzo ważna wizyta, ponieważ zbiegła się z 80. rocznicą, tragiczną rocznicą ewakuacji rządu polskiego do Rumunii, a właśnie tutaj w lecznicy doktora Tarnawskiego stacjonowało Ministerstwo Spraw Wojskowych i tutaj spędziły swoje ostatnie chwile najważniejsze osoby w II Rzeczpospolitej.
Inicjatorami tego dorocznego wydarzenia byli Kurier Galicyjski oraz Narodowy Uniwersytet Przykarpacki w Iwano-Frankiwsku, partnerami Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego oraz Instytut Badań Etnonarodowych imienia Kurasa z Kijowa.
A tutaj oczywiście rok 20 jest pozytywnym wyzwaniem dla oświaty. Dziękuję bardzo. 3,17, rewelacyjny wynik.
Wydarzenie jest współfinansowane w ramach sprawowania opieki Senatu Rzeczypospolitej Polskiej nad Polonią i Polakami za granicą za pośrednictwem Fundacji Wolność i Demokracja.